Siemanko, z tej strony ButGra. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam outfity Smolastego.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep Roots on the Roof, który ostatnio otworzył swój sklep internetowy. Znajdziecie tam wiele streetwearowych marek, jak na przykład Stussy czy Carhartt. Dodatkowo na końcu tego odcinka powiemy Wam, jak uzyskać 10% zniżki do tego sklepu, więc zapraszamy do oglądania do końca. A teraz lecimy z fitami.
Tak. Pierwszy fit, który dzisiaj Wam przedstawimy, pochodzi z klipu o nazwie Mamy to. Futro, które ma na sobie Smolasty, pochodzi od marki Off-White. Jego cena wynosiła 10 183 dolary i jest aktualnie wyprzedane. Następnie mamy koszulkę Versace. Cena to w retailu 158 euro, aktualnie wynosi 110 euro. Jest dostępny w sklepie internetowym, niestety tylko w rozmiarze M. Następnie mamy spodnie od Zary. Są to spodnie z poprzedniej kolekcji, a ich cena wahała się około 150-200 zł. Tutaj dla tych spodni mamy trzy alternatywy. Pierwsza Tom Tailor 209 zł, Good for Nothing 223 zł oraz Kehler & Sons w cenie 339 zł. Przechodząc do butów, są to Conversy w kolaboracji z Volkswagenem Golfem. Ich cena w retailu wynosiła 469 zł i są dostępne w czterech kolorystykach na Roots of the Roof.
Weź może powiedz lepiej, z kim rzeczywiście jest ta kolaboracja, bo sporo osób znowu nie zrozumie jak zawsze.
Golf, Le Fleur, Wall Star.
<laughs> Czyli z Tylerem The Creator.
Tak jest.
Kolejny fit pochodzi z klipu Fake Love i lecimy tutaj z pierwszym fitem od góry. Mamy taką jasno-żółtą bluzę, crewneck z wytłoczonym napisem Classic Original na piersi. Bluza była kupiona z tego, co się dowiedzieliśmy, w pracowni Vintage, takim sklepie w Warszawie z vintage'owymi ciuchami. Cena jest nieznana i marka tej bluzy też jest nieznana. Możliwe, że to jest po prostu jakiś no-name. Na pewno to jest bluza, która ma kilka albo kilkanaście lat. Pasek pochodzi od Gucci. Jego cena wynosiła 270 euro i dostępny jest cały czas do kupienia na stronie Gucci. Jeśli chodzi o spodnie, to są te same co w poprzednim klipie, czyli z Zary. Alternatywy też tam macie wcześniej, a linki do wszystkiego jak zawsze macie w opisie. Buty to oczywiście Nike Air Jordan 1 w kolorystyce Shadow. Ich cena wynosi 679 zł i cały czas są dostępne do kupienia w sklepie. Na innym ujęciu z tego klipu możemy zauważyć Smolastego jeszcze w bluzie Conversa, ponownie w kolaboracji z Tyler The Creator. Zielona bluza, która retail miała 379 zł, a aktualnie można ją kupić na zagranicznej stronie za 60 euro, ponieważ na polskiej chyba jest wszędzie wyprzedana.
Wyprzedano.
Na ostatnim ujęciu z tego klipu możemy zauważyć jeszcze Smolastego w koszulce Metalliki. Koszulka z tym wzorem oryginalnie wyszła w 2011 roku. Smolasty powiedział, że kupił ją na eBayu, więc możliwe, że rzeczywiście jest to ta koszulka z 2011 roku. Ceny wahają się w okolicach 40-100 dolarów.
Trzeci outfit Smoły pochodzi z kanału Jacka Gadowskiego, gościa, który robi wjazdy na chatę. Czekamy, kiedy zrobi wjazd nam na chatę.
Tutaj akurat wjechał na chatę Borysowi, temu fryzjerowi chłopaków. Bluza jest to Levi's, prawdopodobnie sprzed kilku lat, jak wiele ciuchów Smolastego. Spodnie Zara, o których wcześniej wspominaliśmy, tu już się nie będę powtarzał. Buty jest to kolaboracja Sneakers and Stuff z jednogwiazdkowym Conversem, kolorystyka Green Camo i są aktualnie dostępne za 99 euro.
Kolejny outfit pochodzi z klipu Powiedz Kto i lecimy standardowo od góry. Okulary z takimi czerwonymi szkiełkami pochodzą od znajomej Smolastego z Hiszpanii. Według tego, co nam powiedział, więc ciężko zidentyfikować, gdzie zostały kupione, ale jako alternatywę do tych okularów mogę dać prawie takie same, tylko że z brązowymi szkiełkami, które można kupić za 25 funtów cały czas. Dalej mamy bluzę, która pochodzi z merchu właśnie Smolastego. Merch Smolastego możecie kupić na smolasty.com, więc warto sprawdzać. To jest bluza z takim jego klasycznym logo. Niestety aktualnie jest wyprzedana, może będzie zrestokowana, trzeba zapytać Smoły. Jej retail wynosił 159 zł. Na koniec mamy buty, są to Adidas Invader Strap w kolorystyce całej czarnej. Dostępne są aktualnie za 280 zł do kupienia. Dodatkowo jeszcze na okładce tego singla Powiedz Kto możemy zauważyć Smolastego w kurtce z Zary, takiej jeansowej. Kosztowała około 200-250 zł, niestety aktualnie jest wyprzedana, ale mamy tutaj dwie alternatywy. W sumie trzy alternatywy. Jedną alternatywę mamy od Levi'sa. Kosztuje 287 zł aktualnie i widzicie ją teraz na ekranie. A dwie dodatkowe alternatywy pochodzą z Zary, kosztują 80 zł i zostały tylko ostatnie rozmiary, więc musicie się śpieszyć. Jedna jest w takim kolorze, jak widzicie po tej stronie, a druga w zupełnie innych kolorach po tej stronie.
Teraz przejdziemy do zdjęcia z Instagrama Smoły. Bluzę, którą widzimy tutaj na zdjęciu, niestety nie udało nam się jej zidentyfikować. Jest cała biała, nie widać jakichś specjalnych znaków szczególnych.
Znaków szczególnych.
Jeśli chodzi o alternatywę dla tej bluzy, możemy Wam polecić bluzę marki Polar, dostępna za 199 polskich złotych. Następnie mamy nerkę od Gucci, cena 470 euro. No i na koniec buty Nike Air Vapor Maxy Plus, aktualnie są w promocji za 756 zł.
I teraz krótka przerwa na obejrzenie spotu reklamowego Roots on the Roof i wracamy potem do fitów.
Hey, let's go. Back. Yo, once again, I'm back around. Real shit back in style. Haters reconcile. I'm so black and proud. First class tickets now. Feet all in the aisle. Everybody looking down. Everybody get red when you brown, huh? Looking me up. I'm putting it down. You picking it up. Checking the mileage. They want us to go to college just so we could be stuck. Go to school to make a living or teach yourself to make a fortune. Common sense. Welcome to the apocalypse.
Roots on the Roof, different store.
Mamy nadzieję, że spot Wam się podobał, a teraz wracamy do fitów. Kolejne zdjęcie Smolastego z jego Instagrama. Od góry bluza pochodzi również z pracowni Vintage, o której już wcześniej wspominaliśmy.
Bardzo możliwe, że jest to jakaś no-name'owa bluza, kurtka, na pewno sprzed kilku albo kilkunastu lat, jak dużo rzeczy Smolastego. Smolasty ogólnie lubi się ubierać w takie ciuchy typu vintage. Pasek oczywiście od Louis Vuitton, jest to model z czarną klamrą, kosztuje $490 i dostępny jest do kupienia na stronie Louis Vuitton. Buty to klasyczne trampki od Converse'a, Chuck Taylor All Star, dostępne za 199 zł w kolorze czerwonym na supersklep.pl.
Kolejne zdjęcie Smolastego, siedzącego sobie na scenie. Koszulka Fake Love, dostępna na jego stronie smolasty.com w cenie 79 zł. Następnie konwersy One Stary, Golfy Volkswageny, dostępne za 469 zł.
Kolejne zdjęcie Smolastego pochodzi z wywiadu i od góry bluza marki Kappa w kolorze żółtym. Jest to model Track Top Authentic. Retail tej bluzy wynosił 319 zł. Aktualnie w kolorze żółtym jest niedostępna, ale identyczną w kolorze niebieskim znajdziecie do kupienia również za taką samą cenę, czyli 319 zł. Buty to Puma Sweet, uliczne legendy, czyli pewnie tak jak w przypadku Reto, Smolasty pewnie też dostał swoją parę z napisem na bucie Smolasty. Oczywiście takich butów nie ma w sprzedaży, ale jako alternatywę możemy podać model Puma Sweet Classic, który dostępny jest aktualnie za 359 zł.
Złotych. Tak, koleżanka prowadząca wywiad tutaj ma również czapkę z logiem Smolastego.
I te czapki zostały też zrestokowane chyba wczoraj, z tego co widziałem.
Bardzo możliwe. Następne zdjęcie, prawilny przykład smoły, kurtałka. Jest to Puma Vintage z lat 80. Będziecie musieli ją szukać na jakimś eBayu, bo myślę, że tak w normalnym sklepie ciężko znaleźć.
Tak, no same aukcje ze starymi rzeczami.
Tak, buty klasyczne Vansy Old School, tutaj w kolorystyce Navy, dostępne za 299 zł.
Na kolejnym zdjęciu Smolasty jest w koszuli od Burberry. Kupiona koszula w Vitkacu, według tego co Smolasty nam powiedział jakiś czas temu. Niestety dokładnie takiej koszuli nie udało nam się znaleźć. Ona ma tutaj wyhaftowane takie duże logo na piersi, ale jako alternatywę możemy podać również koszulę Burberry z Vitkaca za 1165 zł. Dalej mamy buty, które pochodzą od Vansa, model Checkerboard Slip-On. Dostępne są za 194 zł, ale jako alternatywę mamy dużo różnych kolorystyk na supersklepie, również w takiej podobnej cenie 199 zł zazwyczaj i jest w czym wybierać.
To by było już wszystko, jeśli chodzi o outfity. Teraz pokażemy jeszcze kilka par butów, w których możemy spotkać Smolastego. Pierwsze z nich są to Vansy Old School w kolorystyce California Poppy i są one aktualnie dostępne za 223 zł. Następnie mamy pomalowane przez Norberta Nike Air Force One All White za 329 zł dorwiecie je w sklepie internetowym, ale jeśli chodzi o ten custom, musicie podbić z nim do Smolastego. Następnie mamy Adidas Yeezy 350 V2 w kolorystyce Beluga 2.0, retail 899 zł, aktualnie w resellu latają po około 1300-1400 zł. No i na sam koniec Air Jordany 11 Retro Low, kolorystyka Bred, Retail 650 zł, aktualnie wszędzie wyprzedane.
Przechodzimy teraz do fitu widza. W ankiecie ostatnio wygrał fit, który teraz widzicie na ekranie i lecimy od góry. Bluza pochodzi od marki HUF. Jest to model Stadium United. Retail wynosił 339 zł i aktualnie jest wyprzedana. A buty to Nike Air Max Plus. Retail wynosił 759 zł i cały czas są dostępne do kupienia na Nike.com. Z tego co patrzyłem, chyba prawie we wszystkich rozmiarach.
Dla zwycięzcy leci koszulka z naszego merchu, do którego zakupu zachęcamy i Was.
Dokładnie. Teraz obiecany sposób na minus 10% do sklepu rootsontheroof.pl. Aby uzyskać 10% zniżki, należy kliknąć w pierwszy link w opisie. Jeśli zarejestrujecie się właśnie z tego linku w ich sklepie, otrzymacie 10% zniżki na to konto przez 2 lata, więc myślę, że warto, więc zapraszamy.
Tak. To by było wszystko na dziś. Odwiedzajcie nasze social media, wbijajcie do naszego sklepu, żeby powinąć sobie nasz merch. Czekamy na komentarze odnośnie kolejnych osób w następnym odcinku. Do następnego.
Dokładnie.